Witajcie drodzy widzowie, słuchajcie, więc teraz tak, yy, jak widzicie, złom został wywieziony, nie było trochę, nie było yy, właściwie filmiku ostatnio, dlatego trzeba coś tutaj dla was nagrać dzisiaj, dziś. Więc tak, mamy tutaj, słuchajcie, puszki, które zostały ostatnio nazbierane. To są, słuchajcie, oczywiście aluminiowe puszeczki, tak, tak więc yy, tam macie drugi worek, czyli tak, raz, jeden woreczek, drugi woreczek, trzeci woreczek, słuchajcie, no i oczywiście nie było czasu, żeby gnieść pozostałe. Trochę się ich zebrało, może nie jest to tutaj jakiś tam, prawda, mega spektakularny wynik, ale za chwilę wam pokażę to, co udało się ostatnio, słuchajcie, zebrać. Wiadomo, że też człowiek pracuje, także nie było czasu, tak więc tylko się zbierało i wrzucało na kubkę, jak to się mówi. Tak więc pokażę wam, jak obecnie wygląda piwnica, ale to za chwilę, słuchajcie, ogarniemy, posprzątamy, pozamiatamy, także będzie cacy. Tak więc za chwilę zaczynamy, słuchajcie, akcję. Z tego pomieszczenia wychodzimy i trzeba to wszystko posegregować. Ha, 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 ha. Tak więc welcome to piwnica. Raz, dwa, trzy, pak. Jeżeli jesteście gotowi na szok. A teraz obiecane puszki. Tą, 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 trrr, trrr. Proszę bardzo. Zawalone, że hej. To wszystko, słuchajcie, to są... To jest wszystko, słuchajcie, pieniądz. Pieniądz. Za chwilę to będziemy... Ach, ten dźwięk aluminium piękny, co? Także trochę tego jest. Tutaj jeszcze trochę w workach i tu jeszcze też jest. Także to się wszystko, słuchajcie, nazbierało. Także dziennie, dziennie coś tutaj nam wpadało. Stalowe też są jakieś tam, ale stalowe nie. Matko jedyna, słuchajcie, piramida puszek. Dobra, zaczynamy akcję sprzątania świata. Tak więc tak to wygląda. Jeszcze nie, nie zdeptane całkowicie. Jak widzicie, cała hałda, może to będzie tak lepiej widoczne. Cała hałda puszek. O, o, zobaczcie, jak to fajnie wygląda, co? <laughs> Od spodu, widziałeś tutaj? Od spodu? Zobacz sobie. Istna piramida puszek. Pieniądz. Zobaczcie, ile pieniędzy leży na ulicy. Ile ludzie, słuchajcie, dziennie wywalają kasę do, do śmietników i tak dalej. Na pola, do lasów, do rowów, do rzek, wszędzie. Także to jest, zobaczcie, to jest właśnie to jest coś, To jest wszystko, słuchajcie, pieniądz. Trochę tego jest, co? Pół piwnicy prawie zawalone. Dobra, jedziemy z koksem. Trzeba to ogarnąć, ponieważ tam, tam są gdzieś jeszcze chyba dwa worki prawie naszykowane puszek. Dobra, bierzemy się za gniecienie. No i taki toster też udało się znaleźć. A że trochę aluminium, kabel i jedziemy z koksem. No więc tak, słuchajcie, miejsce zostało posprzątane. Tutaj macie oto stalówki, które się udało nazbierać. E, to tam, słuchajcie, to są groszowe sprawy. A tutaj macie to, co udało się dzisiaj wydeptać, podeptać, przedeptać. Taki wielki mikołajowy wór. Taki kawał baniaka, co? No. Taki mikołajowy wór na święta. Pod choinkę. Fajny prezent, co? Może być? Dobra, trzymajcie się na razie. No więc tak, słuchajcie, podsumowanie, ile do tej pory udało się uzbierać puszki. Tak więc tu macie jeden worek taki średniawy, na dole też taki średni, też coś podobnego. No i tu macie ten taki, taka wielka bryła i na tym leży też taki, taki średniawy worek, tak więc myślę, że co, zdycha z dziesięć kilobaja chyba, co z tego? dziesięć kilogramów będzie, tak się tutaj domyślamy. Trochę się tylko nazbierało, tak więc za niedługo to wywieziemy i oczywiście pokażemy Wam sumę, jaką udało się na tym y, zarobić. Fajne, słuchajcie, fajne uczucie, jak się to, takie coś właśnie sprzedaje, z tego względu, że, no, że dba się trochę o środowisko, prawda? Że jest to surowiec wtórny, ponownie może zostać wykorzystany, gdzieś tam, prawda, nie gnije na, na wysypisku śmieci, po lasach, po rowach, po rzekach, prawda? Wiadomo, że to wszystko się potem setkami, setkami lat y, rozkłada, truje środowisko. A tak, raz, że słuchajcie, robimy dobrą karmę, jak to się mówi, czyli dobro wraca, a dwa, że można na tym fajnie też zarobić, prawda? Tylko szkoda, że tak mało za to płacą, no niestety. Według mnie powinno za to są co najmniej, słuchajcie, być płacone, ja wiem, chociaż te dziesięć złotych za kilogram, prawda? Naprawdę wielki szacunek do ludzi, którzy zbierają złom.
I puszki. No słuchajcie, no na kilogram trzeba ile nazbierać? sześćdziesiąt takich, prawda? No trochę takie... No trochę jest to nie fair. Powinno być to trochę więcej płacone, tym bardziej, tym bardziej, że no taka puszka jest lekka, prawda? Żeby osiągnąć jakiś tam mega super wynik z tych puszek, no to trzeba trochę nazbierać tego, prawda? Trochę trzeba się nazginać. No niestety. Także myślę, że z dziesięć kilo powinno być, co? Tutaj z tych, z tych worków. Zobaczymy. Ja słuchajcie, jeszcze się postaram coś, coś dozbierać i ewentualnie jak będzie czas, to się to wywiezie i zobaczymy, jaki jest z tego wynik. Ok, trzymajcie się, na razie i do zobaczenia. Trzymajcie się.